Witajcie moje czekoladki w tym oto filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś mega dla mnie przyjemnym, czyli z testem słodyczy prosto z Czech. Tak jest, kiedy byłam na feriach, to właśnie przejeżdżaliśmy koło granicy, więc kupiliśmy kilka słodkości, których akurat nie ma w Polsce. No i dzisiaj to wypróbuję, zobaczymy, czy będzie mi to smakować i co, oczywiście zainteresowanych zapraszam do oglądania. No i co my tutaj mamy? Zaczniemy od batoniku, który się nazywa Deli, coś takiego. On jest z firmy Orion, czyli ogólnie powinna być tutaj bardzo dobra czekoladka, aczkolwiek jestem bardzo ciekawa tego środka, ponieważ ten batonik jest pistacjowy, a ja naprawdę uwielbiam pistacje, więc zobaczymy, co z tego będzie. Mm, bardzo ładnie pachnie taką czekoladą deserową. Jest on taki gładki, śmieszny, ale podoba mi się. No i zobaczymy, jak będzie wyglądał w środku. W środku wygląda właśnie tak, jest taki zielony, naprawdę mega apetycznie to wygląda. Aczkolwiek, jeśli chodzi o sam baton, to czekolada jest naprawdę przepyszna, taka deserowa, którą uwielbiam. Jeśli chodzi o te pistacjowe nadzienie, to ono jest bardzo dobre, aczkolwiek ja kompletnie nie czuję w tym pistacji. Dodatkowo smakuje to i ma taką też konsystencję jak Milky Way. Jeśli ktoś oczekuje, że ten batonik będzie mocno pistacjowy, to niestety się trochę zawiedzie, aczkolwiek dla fanów Milky Way to naprawdę będzie cudowność. Teraz czas na kolejny batonik. Jest on również z tej firmy Orion. Tak właśnie on wygląda i jest on biały, a w środku właśnie nie wiem, jakie ma nadzienie, kompletnie nie wiem. Chyba jakieś kakaowe, nie wiem, zobaczymy, jakieś kasztanowe, zobaczymy. Ale ogólnie podoba mi się, że ten batonik ma białą czekoladę, więc e, wow. Otwieramy, wygląda trochę tak ekskluzywnie, że tak powiem. Uuu. Sami zobaczcie, ten batonik jest oblany taką białą czekoladą i ten batonik jest tak rozdzielony na poszczególne części, niczym w Kinder Bueno. Ugryzę tę jedną kosteczkę. Hmm. Mm. Ta biała czekolada jest naprawdę oh, obłędna. Co do samego musu, to za bardzo go nie wyczułam, ponieważ czułam tylko i wyłącznie białą czekoladę, bo jest ona tak bardzo intensywna. Mimo wszystko jest to przepyszne i dużo lepsze od tego batoniku. Dla fanów czekolady, w szczególności białej, to naprawdę będzie coś świetnego. Dobra, na chwilę odchodzimy od czekoladowych rzeczy i teraz chcę Wam pokazać takie oto gumy, żelki. W sumie co to jest? Czy są tutaj polskie napisy? Guma do żucia o smaku jeżynowym. Aha, okej.
Składniki. Na pierwszym miejscu cukier. Hmm, mogłam się tego spodziewać co do słodyczy. Bardzo mnie skusiły te oto gumy, ponieważ są one w smaku takim właśnie jeżynowym, a ja uwielbiam właśnie takie owoce leśne. Ja to już jadłam, tylko że w wersji arbuzowej i było takie chyba ok, z tego co pamiętam. Moim zdaniem jest to taki fajny słodycz właśnie do torebki. Mmm, ale ładnie pachnie. Ledwo otworzyłam, a już tutaj pachnie taką jeżyną. O, mm, ale pięknie pachnie. Sama w sobie guma, jak widzicie, jest taka zrolowana, aczkolwiek jest w bardzo ładnym miętowym kolorze. To weźmiemy sobie, o, kawałek tego. Mhm. Mm. Mhm. Tak, tak, tak. To jest to. Właśnie czegoś takiego oczekiwałam po tej gumie. Kojarzy mi się właśnie z tą moją ulubioną gumą Orbit um, owoce leśne. Naprawdę jest ona przepyszna i super się ją żuje i jak najbardziej wrzucam ją od razu do torebki. I jeszcze tak na koniec chcę skomentować, że naprawdę ma bardzo ładne opakowanie z taką oto jeżynką słodką. <laughs> Ja już to widzę, że mój dzisiejszy poziom cukru będzie uuu, taki. Teraz przez tydzień nie będę mogła jeść słodyczy <laughs> przez takie coś. Okej, teraz pokażę Wam kolejny batonik, również z firmy Orion. I mamy tutaj taki mega batonik, jak widzicie jest on ogromny. I z tego co widzę to będzie kokosowy, więc jestem mega ciekawa tego, ponieważ ja uwielbiam Bounty. No i co, zobaczymy czy to będzie coś podobnego. Ja naprawdę nie chcę liczyć ile to wszystko ma kalorii. Oh. Mm, od razu zapachniało. Troszeczkę takim batonikiem typu Pawełek, Danusia, takim z alkoholem, nie wiem czemu. Może to będzie miało alkohol, nie wiem. Jak widzicie, jest on ogromny, no masakra, ten kto by to zjadł od razu całe, to ja podziwiam. No i co, gryziemy. Chwila, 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 bo, bo ja tutaj chyba coś nie przeczytałam. Hmm, no i tak, faktycznie, dobrze powiedziałam, jest to kokos z takim alkoholem, coś takiego. No i jak widzicie w środku też ten kokos jest taki żółty. No ale jest to dobre, aczkolwiek całe bym nie zjadła, bo mnie to zmuliło na pewno. Nic nie pobije tego batonika. Jak na razie. Okej, teraz czas na moje dzieciństwo, czyli kocie języczki. I jak widzicie, te opakowanie jest naprawdę przeurocze i jak najbardziej od razu chciałam to kupić. No bo co, ja jestem totalną kociarą, co po mnie tutaj chyba widać. No i te przeurocze dwa kotki białe to naprawdę mnie urzekły totalnie. Tej firmy Orion, która jest naprawdę bardzo znana, chyba najbardziej znana w Czechach. No i co, otwieramy. Jak to się otwiera? Aha, mamy taśmę. Okej. A, nie zapaliłam świeczki, teraz zauważyłam. I'm so sorry, już zapalam kominek.
Ups. Ups. No widzicie, taka ze mnie niezdara i gapa. Dobra, otwieramy te kocie języczki. O, okej, mamy tutaj tak ładnie zabezpieczone i mamy tutaj, uuu, ale te pyszczki tych kotków naprawdę są bardzo ładnie wyrzeźbione. Pokażę Wam zaraz. O, tak właśnie się prezentuje taki pyszczek. Mhm, mhm. To jest to. Powiem Wam, że naprawdę bardzo fajnie czasem wrócić do takich rzeczy z dzieciństwa, słodyczy. No i dla kociar to jest idealne. Ale dobra, taka czekoladka już była, więc teraz czas na coś mega ogromnego, czyli czekolada studencka. No i tym razem wzięłam mega, mega ciekawą wersję, ponieważ mamy tutaj malinę i orzechy. I co tutaj jeszcze? No powiem Wam, że wygląda to mega fajnie i wypasiono. Okej, wiem, że to teraz będzie dziwnie wyglądać, ale zrobiłam sobie takiego batonika. No i co? Próbujemy. Mmm. Okej, ogarniam już temat. Mniam, ta czekolada jest naprawdę oh, przepyszna. Z tego względu, że mamy tutaj naprawdę bardzo duże orzechy. Te malinki są takie wysuszone i są coś a la galaretka, coś takiego, taki żelek. No, wypasiona. Okej, mi jest już naprawdę <laughs> mega słodko, aczkolwiek został mi już ostatni słodycz. I mamy tutaj takie oto jajeczko. Dam, dara, dam. Czy kojarzycie tą postać? Tak, oczywiście jest to krecik. Więc wydaje mi się, a wręcz jestem tego w stu procentach pewna, że jest to naprawdę postać mega kojarzona właśnie z Czechami. No naprawdę ten krecik jest przeuroczy. I jak widzicie, to jajeczko też jest w bardzo ładnym takim błękitnym kolorze, więc do włosów. Dobra, ale mniej gadania, otwieramy. Aż się ekscytuję. Uuu, i już coś widzę innego. Moi kochani, mamy tutaj jajeczko z białą i mleczną czekoladą. No powiem Wam, wygląda to naprawdę super. Wow. Dobra, robimy gryza. Czekolada jest bardzo słodka i wolałabym, żeby zamiast tej mlecznej była bardziej jakaś deserowa, ale wiadomo, te jajeczko jest bardziej skierowane w kierunku do dzieci, więc musi być słodsze, aczkolwiek ta biała czekolada jest mega dobra, ta mleczna taka mech, wolałabym właśnie taką deserową, ciemniejszą, ale to są takie moje widzimisię. Dobra, to w takim razie ja zjadam jeszcze troszeczkę tej białej czekoladki i będziemy otwierać zabawkę, bo w środku jest zabawka w ogóle. Dobra, i zobaczmy, jaką mamy tutaj figurkę, bo naprawdę prosto z Czech. Okej, ja nie podglądam i mam nadzieję, że będzie to jakiś krecik. Zobaczmy, co my tu mamy.
Jest! Naprawdę nie uwierzycie, jak bardzo się cieszę, że udało mi się akurat wylosować krecika, bo och, ja tam przyjeżdżam raz na rok, tak? No bo jak widzicie, mogliśmy jeszcze tutaj wylosować jakąś żabę, mysz, królika. No, ja się cieszę, że mam krecika. Czy ja właśnie zrymowałam? I akurat wylosował mi się naprawdę bardzo fajny krecik. No przecież on jest uroczy, prawda? Super, mam nadzieję, że um, ta figurka nie mówi mi, że to jest moja przyszła praca, prawda? Kto oglądał Krecika w dzieciństwie, dajcie znać, bo ja naprawdę nałogowo. Więc tak, moi kochani, to już tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Co do słodyczy, jestem naprawdę mega zadowolona, ponieważ każda z tych rzeczy mi smakowała. Jedna lepiej, druga gorzej, ale mimo wszystko i tak polecam Wam kupować słodycze z Czech, bo naprawdę są bardzo dobre. I możecie tam znaleźć kilka perełek, których nie ma totalnie w Polsce, a są naprawdę przepyszne właśnie w Czechach. I mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. No i co, widzimy się już w kolejnym i oczywiście piszcie mi też na dole, czy jedliście kiedykolwiek jakieś słodycze z Czech, a jeśli tak, to jakie? Jestem tego mega ciekawa. No i co, widzimy się już w następnym filmiku, ja więcej nie przedłużam i pa pa!